Zacznijmy od tego, że Saturas to matoł nad matoły. Nie, nawet to miano to za mało, aby określić stopień idiotyzmu tej magicznej kanalii w niebieskim szlafroku. Uwolniłem debila oraz resztę jego wodnych oferm tylko po to, aby przy spotkaniu w Khorinis dostać od niego werbalnego slapa w mordę, bo hurdur moja struktura magii. I nie, nie wystarczyło dać się pociąć przez tych bandyckich kretynów i szukać ludzi, którzy zapadli się pod ziemię z rzekomo niewiadomych powodów. Nie wystarczyło łazić po obcej krainie, gdzie absolutnie wszystko chcecie wpierdolić na śniadanie, zabić, bądź jedno i drugie, i wdychać grzyba i stęchliznę jakichś ruin. W ogóle, skąd do ciężkiej cholery tu te orki? Nie powiem, trochę się podjarałem wizją dzierżenia oręża stworzonego przez samego mrocznego boga i przez to właśnie jestem teraz tak wkurw. No zdenerwowany znaczy się jestem. Wyobraźcie sobie, że ścigam tą ptaszynę kruka i gdy w końcu otworzyłem drzwi do tej cholernej świątyni i zmasakrowałem typa, pytam go. Gdzie jest szpon Beliara, ty gomezowy pokraku?
Jaki szpon?
Odpowiada umierający kruk. No szpon zasranego Beliara, boga śmierci, chaosu i zniszczenia, dawaj go. Kruk przez chwilę milczał, po czym wybuchnął śmiechem. Zasraniec.
Żaden szpon. Tu ukryty był szampon Beliara.
Jaki kurwa szampon?
Normalny szampon Beliara. Ty wodny miglancu, cały obóz miał problem z utrzymaniem czystości włosów i skóry głowy. Wtem Beliar przemówił do mnie i powiedział, że w świątyni Adanosa ukryty jest szampon, który rozwiąże wszystkie nasze higieniczne problemy.
Nie wytrzymałem. Puściłem tego cyklistę w pierzastej zbroi, w końcu i tak zaraz trafi na drugą stronę. I przeszukałem go. Faktycznie, poza mieczem, którego używał, nie było żadnej innej broni, poza czarną buteleczką z podobizną Beliara. Pomyślałem, czemu nie spróbować, może spłynie na mnie jakaś magiczna moc po umyciu się tym czymś, po czym odkręciłem butelkę. W środku jednak nie było nic, poza kawałkiem papieru. Wyciągnąłem go i rozwinąłem. Jego treść brzmiała tak.
Dzięki za odwalenie całej roboty za nasz pon był cały czas u nas i chcieliśmy ci zrobić hehe psikusa. Tylko szkoda kruka. Fajny ziomeczek z niego. Tak czy siak, zamykamy portal, więc jak chcesz wrócić do Khorinis, to życzę ci miłego pływania. Buziaki Saturas.
Aż tutaj słyszałem szyderczy śmiech tego śniadego starucha.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.